Bardzo ważne jest to, że ryczałt jest kalkulowany trochę inaczej jak podatek przy zasadach ogólnych oraz przy podatku liniowym. Zaliczki na podatek w ryczałcie są kalkulowane miesięcznie, a nie narastające, jako procent przychodów, inaczej, jako procent podstawy opodatkowania, a więc przychodów pomniejszonych o możliwe do odliczenia. Jedynie podatnicy, którzy wybrali opodatkowanie ryczałtu kwartalnie, a są to podatnicy, których przychody w poprzednim roku nie przekroczyły kwoty 200 tysięcy euro, oni mogą wybrać kwartalne rozliczanie zaliczek. Oni będą opłacali ryczałt do 20 dnia następującego miesiąca po zakończeniu kwartału. I tutaj uwaga, kwartał jest liczony jako okresy od stycznia do marca, kwietnia do czerwca, lipiec do września i październik do grudnia. Nie są to trzy następujące po sobie miesiące, są to stałe miesiące, takie jakie przed chwilą wymieniłam. Podstawa opodatkowania, a więc przychód jest korygowany o różnice kursowe, o otrzymane dotacje oraz o otrzymane świadczenia w naturze. Nie odejmujemy od przychodu kosztów, koszty nie są w ogóle rozliczane na ryczałcie. Jedyne co, to można w trakcie kalkulacji zaliczki na podatek dochodowy obniżyć ją o straty z lat ubiegłych.
I o składki. Tu jeszcze wejdę.
No składki to jeszcze będą tam, wiesz, przy kalkulacji, a więc <laughs> składki to jest standard. Bardziej mi chodziło tutaj podstawę taką, wiesz, co oprócz składek jeszcze można obniżyć, a więc przede wszystkim to, co wymieniłam.
Tak jest.
Różnice kursowe, świadczenia w naturze, dotacje oraz straty z lat ubiegłych. Nic więcej nie odliczamy, oprócz oczywiście zapłaconych składek na ubezpieczenia. Dobra. Zaliczki z tytułu ryczałtu musimy opłacać do 20 dnia następującego miesiąca, po miesiącu, za który się rozliczamy. Oczywiście, jeżeli taka zaliczka na podatek wyszła. Po zakończonym roku podatnik jest zobowiązany do złożenia deklaracji rocznej PIT-28 i w tej deklaracji rocznej może jeszcze odliczyć ulgi, na przykład ulgę na internet, ulgę rehabilitacyjną, a także przekazać 1,5% podatku na rzecz organizacji pożytku publicznego. Co jest bardzo ważne, podatnik, który rozlicza się ryczałtem, nie ma prawa do złożenia wspólnego rozliczenia z małżonkiem, nie może się rozliczać jako osoba samotnie wychowująca dziecko i nie odliczy ulgi na dziecko. A więc to są takie wyjątki, które powodują, że ryczałt dla niektórych podatników będzie troszkę mniej atrakcyjny. No i teraz schemat kalkulacji zaliczki. To, co mówiłam, zaczynamy od podstawy opodatkowania, a więc mamy przychód pomniejszony o dotacje, różnice kursowe, świadczenia w naturze i tak dalej. Pomniejszony o składki na ubezpieczenia społeczne własne i uwaga, one muszą być zapłacone w danym miesiącu i bez funduszu pracy. Fundusz pracy nie jest zaliczany do tych składek w ogóle. I od tego przychodu mamy prawo jeszcze odliczyć 50% zapłaconych składek na ubezpieczenie zdrowotne.
Podatek z kolei to będzie podstawa opodatkowania przemnożona przez stawkę ryczałtu. I teraz chwilę porozmawiamy o tych stawkach ryczałtu.